W pałacu Topkapi nie tylko mężczyźni mogli robić karierę. Znajdował się tu również kompleks budynków, w których główną rolę odgrywały kobiety. Był to harem. Do haremu wchodziło się przez bramę powozów z drugiego dziedzińca. To przedsionek haremu. Przedsionek haremu został zbudowany przez Murada trzeciego w tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym roku, a jego ściany pokrywa piękna ceramika i wersety z Koranu. Gdy sułtan kroczył po tej kamiennej ścieżce, jego podkute srebrem buty dawały dźwięk, który był sygnałem do ustąpienia mu drogi. Ten korytarz zakończony wejściem do najbardziej strzeżonych pomieszczeń sułtańskich to dziedziniec czarnych eunuchów, a główny czarny eunuch był czwartym urzędnikiem w hierarchii pałacowej. Czarni eunuchowie, przeważnie z Sudanu, stanowili zaufaną straż sułtańską pilnującą wejścia. Choć w komnatach haremu, których było czterysta, nie ma dziś mebli ani wyposażenia, można sobie wyobrazić, jaki panował tu przepych. Lustra pochodzą z osiemnastego wieku. Z tej sali wychodzimy na dziedziniec konkubin. Został zbudowany w tym samym czasie co dziedziniec eunuchów i jest najmniejszym dziedzińcem haremu. Znajdowała się tu między innymi szkoła, gdzie niewolnice uczyły się muzyki, literatury i ceremonii dworskiej. Dopiero wówczas mogły wspiąć się na kolejny szczebel kariery haremowej, przechodząc przez te drzwi. Droga prowadziła w jedną stronę. W chłodne dni rozpalano ogień w takich pięknie zdobionych kominkach. Niektóre komnaty w całości pokrywają płytki ceramiczne. W jednej z komnat przeznaczonych dla konkubin na ścianach znajdują się freski z końca osiemnastego wieku z pejzażami, które odzwierciedlają wpływy Zachodu.
Pod szklanym sufitem z okienkami w kształcie plastra miodu znajduje się jedno z wielu pomieszczeń sułtańskiej łazienki. Z niego wchodziło się do najbardziej intymnej części haremu. Podobną łazienkę miała matka sułtana. Sułtańska łazienka i podobna łazienka matki sułtana pochodzi z szesnastego wieku. W połowie osiemnastego wieku została przebudowana w stylu rokoko. W tym pomieszczeniu znajduje się ogromna marmurowa wanna ze złotymi kranami. Wspomniane szklane sufity zapewniały naturalne światło. Umywalki, ściany i posadzki również są marmurowe. Władcę i jego matkę chroniła złota krata, uniemożliwiająca próbę zabójstwa podczas kąpieli, gdy sułtan był bezbronny. W tym pomieszczeniu, w którym eksponowane są instrumenty muzyczne, grała kapela umilająca sułtanowi i jego rodzinie pobyt w sali tronowej. Sala tronowa, zbudowana w szesnastym wieku, mieści się pod największą kopułą pałacu. Odbywały się tu między innymi uroczystości ślubne. Sala służyła również sułtanowi do rozrywki. Największą i najważniejszą część haremu stanowiły wraz z pomieszczeniami sułtana apartamenty Valide Sultan, czyli matki sułtana. Ona też pełniła w haremie najważniejszą funkcję. Miała również duży wpływ na sprawy imperium. W ścianach apartamentów znajduje się wiele niewielkich nisz, które służyły do przechowywania kosztowności, wonnych olejków i innych kosmetyków. Drzwi wbudowanych szaf są bogato inkrustowane macicą perłową. Komnata Murata trzeciego to najstarsza i najładniejsza komnata w haremie. Zachowało się oryginalne wnętrze szesnastego wieku zaprojektowane przez Sinana, nadwornego architekta Sulejmana Wspaniałego. Bajecznie kolorowy jest pokój owoców, który pokrywają panele z rysunkami koszy z owocami. Ta sala miała prawdopodobnie przeznaczenie gastronomiczne.
W tych komnatach chłopcy do lat siedmiu mieszkali wraz z matkami. Później byli stąd zabierani i szkoleni w sztuce wojennej i administracji, lecz tylko jeden z nich był wybrany przez sułtana jako jego następca. Matki musiały się zwracać do swych męskich potomków niezależnie od wieku aslanim, co oznacza mój lwie. Podczas jego nieobecności w pobliżu nazywało go Efendi Hazretleri, czyli szanownym panem. Kobiety do haremu wybierano jak janczarów. Były brankami wojennymi, kupowano je na targach niewolników, otrzymywano w prezencie. Były chrześcijankami lub pochodziły z mniejszości niewyznających islam. Mogły i często zostawały drugimi w hierarchii haseki sułtana, czyli żonami, które urodziły sułtanowi syna. Były również wśród nich haseki kadins, faworyty i odaliski. Liczba kobiet w haremie wahała się od trzystu za Sulejmana Wspaniałego, nawet do ośmiuset i więcej za Murada trzeciego. Choć komnat udostępnionych do zwiedzania jest zaledwie kilkanaście, można sobie wyobrazić, jak wyglądało to miejsce wówczas, gdy tętniło życiem pałacowym. Z dziedzińca widoczne są okna pawilonu, w którym mieszkał następca tronu i inni książęta aż do osiągnięcia pełnoletności. Pawilon ten nazywany jest również kafes, czyli klatka. Te drzwi prowadzą do sali audiencyjnej, jednak wnętrze okazało się zbyt ciemne, aby je sfilmować. Meczet na tarasie, Kanapa Kami, został zbudowany przez Mahmuda drugiego w stylu Empire. Z tego miejsca widać już cieśninę Bosfor. Mehmed Zdobywca bardzo lubił przebywać w ogrodzie, dlatego też ogrodom i zieleni poświęcono wiele uwagi i miejsca. Na górnym tarasie z pięknym widokiem na cieśninę i panoramę miasta znajduje się basen z fontanną. Po jego prawej stronie wznosi się pawilon Bagdad. Został zbudowany przez Murada czwartego po kampanii bagdadzkiej w tysiąc sześćset trzydziestym ósmym roku.
Widok z tarasu jest rzeczywiście imponujący. Nic dziwnego, że postawiono tu pawilon iftar z widokiem na Złoty Róg. Było to ulubione miejsce spożywania przez sułtana posiłku po zachodzie słońca w czasie ramadanu. W tysiąc sześćset czterdziestym roku sułtan Ibrahim pierwszy wzniósł pawilon letni z pokojem obrzezań, w którym młodzi książęta przechodzili ten rytualny zabieg przejścia na islam. I jeszcze jedno, już ostatnie pomieszczenie w pawilonie Jerewań, który miał upamiętnić zwycięstwo Osmanów w Armenii. Niestety nie mogę pokazać ani skarbów zgromadzonych przez Osmanów, ani cennych relikwii islamskich, gdyż nie wolno ich filmować. Mogę natomiast, ale tylko przez szybę, sfilmować kilka karet, w tym tę ciekawą haremową ze szczelnie zasłoniętym wnętrzem. Kobiety z haremu nie mogły być bowiem widziane przez żadnego z poddanych sułtana, choć czasem udawało im się wyjechać na spacery. Wszystkie karoce były bogato zdobione. Te zdobią kolorowe płytki i macica perłowa. Kareta pochodzi z dziewiętnastego wieku. Tą zielono-złotą karocą poruszał się sułtan Abdul Aziz, panujący w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden do tysiąc osiemset siedemdziesiąt sześć. Fragment innej karocy sułtana Abdul Aziza z jego herbem to ostatni widok z pałacu, z którego rządzono ogromnym imperium osmańskim.